Dzisiejszy filmik jest o chlebie w Stanach i w Polsce, bo pewnie wiele razy słyszałeś, że w Stanach chleb nie jest dobry. I też pewnie słyszałeś, że ogólnie Amerykanie jako zwykły chleb jedzą chleb tostowy. I częściowo się z tym zgodzę, ale częściowo uważam, że nie do końca. I właśnie o tym jest dzisiejszy odcinek. To zacznę od tego, że jak będziesz lecieć do Stanów, albo chcesz mieszkać w Stanach, albo chyba w Kanadzie też, to nie możesz oczekiwać, że oni będą mieli dobry, świeży, europejski chleb, bo to po prostu nie istnieje. I jak istnieje, jest bardzo trudno, żeby to znaleźć. I prawda jest taka, że dla wielu Amerykanów ich zwykły chleb to jest taki tostowy chleb, który się kupuje na półce w sklepie. Ale nawet jak kupują świeży chleb, który był upieczony i jest sprzedawany w takim miejscu, które jest uznane jako bakery, to znaczy piekarnia, to nawet wtedy ten chleb będzie dużo bardziej miękki niż europejski chleb. I jak jestem w Stanach, to muszę powiedzieć, że bardzo rzadko kupuję i jem chleb. Pamiętam może 5-6 lat temu mieszkałem w Orlando, mieszkałem sam, właściwie miałem współlokatora i my prawie nigdy nie kupowaliśmy chleba. Bo po pierwsze, amerykański chleb nie jest dobry i tak nie miałem ochoty, żeby jeść tego chleba i też chleb nie jest za zdrowy. To po co bym kupował coś, co po pierwsze nawet nie jest dobre i po drugie też nie jest zdrowe. I akurat w tamtym momencie przez wiele lat nie byłem w Polsce. I nagle zdecydowałem, żeby polecieć do Polski i tam spędzić kilka miesięcy. I jak przyleciałem, to ciągle wpierdalałem chleb i bułki, raczej bułki. I tak pomyślałem, wow, te bułki są takie dobre, aby mógł je jeść cały czas. I to nawet nie były jakieś najlepsze bułki, to po prostu były jakieś bułki z Biedronki. Ale bułki z Biedronki w porównaniu do tego, co kupisz w Stanach, to jest rewelacja. Ale nie tylko jadłem bułki, jadłem ogólnie jakiś tam chleb z zupą, albo nawet jakąś pizzę, taką polską pizzę, to jest najlepsza, z sosem, nie to włoskie gówno. A potem trochę przytyłem, to przestałem jeść chleba. To może porozmawiamy o tym, czy amerykański chleb to jest po prostu chleb tostowy. Bym powiedział, że niedokładnie, bo chleb tostowy w Polsce jest dużo gorszy niż taki chleb w Stanach, który wy nazywacie tostowy. Po pierwsze, chleb tostowy w Polsce jest dosyć mały i chleb tostowy w Polsce ma bardziej kształt kwadratowy i w Stanach on jest bardziej prostokątny i to znaczy, że on jest po prostu większy i dodatkowo on jest bardziej miękki, że ten chleb tostowy w Polsce i ogólnie w Europie On nie jest dobry, jak jego nie tostujesz, to znaczy jak jego nie podgrzewasz, to on nie jest dobry, bo jest twardy i taki suchy. A ten chleb w Stanach, ten chleb tostowy, on nie jest suchy, on jest bardziej taki moist. Gdzieś napiszę, co znaczy moist, bo nie wiem. I też jest taki bardzo mięciutki. Ale oczywiście to nie znaczy, że on jest dobry. Ja nie mówię, że ten chleb jest dobry, tylko po prostu jest lepszy niż chleb tostowy w Polsce. I jak chcesz zrobić kanapkę z tym chlebem w Stanach, to to jest ok chleb. Szczególnie, że w Stanach jak masz kanapkę, to masz podwójny chleb. Czyli jeden kawałek, szynka, ser, cokolwiek, drugi kawałek. I szczerze mówiąc, chyba wolę taki amerykański chleb tostowy, jak robię sobie kanapkę gdzieś, nie wiem, na wynos, że chcę go wziąć do szkoły albo do pracy, bo wtedy ten chleb nie jest taki gruby. Jak bierzesz zwykły polski chleb i chcesz sobie zrobić taką kanapkę na później, to masz tyle chleba, że nawet nie chce mi się tego jeść. Wiesz, może jakbym dodał tyle mięsa, to wtedy bym mógł sobie zrobić taką amerykańską kanapkę na wynos z polskiego chleba. Ale jak chcesz sobie zrobić kanapkę i masz jeden kawałek szynki, jeden kawałek sera i podwójny polski chleb, to to jest okropne. Jesz sam chleb praktycznie. I muszę też powiedzieć, że ten chleb z Biedronki albo z Lidla, albo skądkolwiek, z Kauflanda, który jest tak już zapakowany i tak leży gdzieś tam na półkach, to też nie jest dobre. Ja nie rozumiem, czemu ludzie to kupują. To, co mi się zawsze bardzo podobało w Polsce, jest, że mogłeś kupić świeży chleb od piekarza. I to jest coś, co zawsze szanowałem w Polsce i myślałem, że Polacy są bardzo mądrzy, bo jak kupują chleb, kupują dobry, świeży chleb, który był upieczony i sami kroją ten chleb i wtedy jest nawet bardziej świeży. Ale jak wy kupujecie jakiś chleb, który jest w plastiku, już pokrojony, ten chleb nie jest dobry. I czy on jest lepszy niż ten amerykański chleb, powiedzmy chleb <laughs> z półki? Może, zależy, co chcesz z nim zrobić. Większość czasu tak, on jest lepszy. Jeszcze pamiętam te czasy, że moi dziadkowie zawsze kupowali chleb, który nie był pokrojony, sami kroili i potem kiedyś latem wróciłem do Polski, byłem nastolatkiem i moja babcia się tak cieszyła. I ona powiedziała: Dawidku, ty nigdy nie uwierzysz, teraz mają taką specjalną maszynę u piekarza, gdzie on wkłada ten bochenek chleba i ta maszyna kroi na kawałki. I to było takie nowe dla niej i pomyślałem, wow, <laughs> czy ludzie w Polsce mieszkają w średniowieczach? Okej, trochę się wygłupiam, ale byłem zaskoczony, że to było coś nowego dla niej i też byłem zaskoczony, że ona to chciała.
Myślę, że to psuje ten chleb. Lepiej mieć bochenę, którego samego kroisz. I wtedy ta skórka jest taka chrupiąca i pyszna. To czy polski chleb jest lepszy niż amerykański chleb? Ogólnie tak, szczególnie jak to jest świeże, robione na zakwasie. Nie wiem, czy pamiętacie, kiedy chleb był dobry w Polsce i nadal można go kupić, ale większość czasu mi się wydaje, że ludzie kupują takie gówno ze sklepu, które jest też miękkie, takie chyba, nie wiem, jakieś sztuczne albo coś i już pokrojone i owinięte tym plastikiem. To nie jest chleb. Jak ty jesz ten chleb i to jest twój zwykły chleb, który ty jesz, to ty nie masz prawa się śmiać z Amerykanów, bo ty robisz to samo, tylko że to jest ta polska wersja. Ale nadal ten chleb jest lepszy niż amerykański chleb. Ale musisz wiedzieć, że jak Amerykanie jedzą chleb, to przeważnie używają ten chleb do kanapki, albo do burgera, albo do hot doga. To akurat wtedy oni wolą miękki chleb. I wtedy czujesz na przykład to mięso, albo ser, albo sosy, albo warzywa mniej niż czujesz ten chleb. Bo mi się wydaje, szczególnie jak mam jakiś niedobry polski chleb, to mi się wydaje, że jak jem kanapkę, to po prostu tylko czuję ten chleb. I to jest okej, jak to jest dobry chleb. Wtedy się delektuję tym pysznym chlebem. Ale jak to nie jest dobry chleb, to myślę tak, ugh, tracę mój czas i apetyt z tym gównianym chlebem. Ale też muszę powiedzieć, że w Polsce wy macie dobrze, bo w Polsce wszędzie są jakieś piekarze. Są takie małe sklepy, małe sklepiki, gdzie idziesz i kupujesz świeży chleb, świeże bułki i tak dalej, że jakiś normalny człowiek upiekł ten chleb i te bułki. Większość czasu w Stanach nie znajdziesz piekarza. I nie mówię, że to jest niemożliwe. Może kilka razy w moim życiu widziałem piekarza w Stanach. To był mały sklep, mały sklepik, gdzie tylko sprzedałem chleb i bułki. Może to znajdziesz, ale to jest rzadkość w Stanach. Po pierwsze, wszystko jest daleko, nikt nigdzie nie chodzi. Jak ludzie jeżdżą po zakupy, to jeżdżą do jakiegoś olbrzymiego sklepu raz w tygodniu, może raz co 2 tygodnie i kupują jedzenie, które jest w półkach. To nawet jakby był jakiś piekarz z takim małym sklepikiem, gdzie sprzedaje tylko chleb, ludzie by tam nie pojechali, ludzie by tego nie kupili, bo po co? Nie chcą się zatrzymać, pojadą do większego sklepu, do Walmart i kupią tam albo ten chleb tostowy, który jest na półkach, gdzieś tam po środku i to leży tam, tak jakby to była jakaś puszka albo coś takiego. Po prostu na półkach. Ale musisz wiedzieć, że każdy sklep spożywczy, te olbrzymie sklepy spożywcze, to każdy ma część swojego sklepu, która się nazywa bakery albo the bakery. I wtedy to jest tak jak piekarnia i cukiernia razem. Tylko że to jest taki kącik W tym budynku. I tam oni pieczą swoje chleby. Tylko że te chleby nie są za dobre. I większość czasu już są pokrojone i też są bardzo miękkie, ale są oczywiście lepsze niż te chleby tostowe, które są na półkach. I nawet te, które nie są pokrojone, i to rzadko się zdarza, to wtedy to też jest takie miękkie, że po prostu byś mógł tak uderzyć ten chleb i go tak zmiażdżyć całkowicie. Ale czasami w Stanach znajdziesz dobre bułki. Zależy, gdzie mieszkasz. Na Florydzie jest dosyć trudno znaleźć dobre bułki, ale na przykład jak mieszkałem w Filadelfii, to tam mają takie bardzo dobre duże bułki. Oni na nie mówią rolls. I wtedy się robi takie podłużne kanapki, takie subs, albo po polsku chyba paluchy. I te bułki są dobre. To myślę, że szybciej znajdziesz dobrą bułkę niż dobry chleb w Stanach. Ale też nie możesz oczekiwać, że będzie łatwo znaleźć dobre bułki w Stanach, bo tak nie jest. Ale przez to, że Amerykanie jedzą dużo miękkiego chleba, albo powiedzmy taki chleb tostowy, to po pierwsze ich chleb tostowy jest lepszy. To jak chcesz kanapkę, którą możesz zapakować i zjeść później, to ten chleb jest lepszy niż ten chleb w Polsce. Albo jak chcesz zjeść burgera, albo hot doga, i nie taki francuski hot dog, bo w Polsce są te francuskie hot dogi, które są nie w Biedronce. Znaczy można kupić te bułki w Biedronce, ale jak kupujesz hot doga w Żabce, to są takie francuskie bułki, to są bardzo dobre. To nie istnieje w Stanach. Zawsze się je takie, nie wiem, zwykłe hot dogi, amerykańskie hot dogi, nie wiem, jak to nazwać. I ten chleb jest lepszy. Bo po pierwsze on jest świeższy i, okej, może nie jest świeższy, ale oni coś wkładają do tych bułek, do tego chleba, że on jest po prostu miększy. Na przykład kilka razy kupiłem takie bułki do hot dogów w Polsce i one nie są dobre. One tak łatwo się rozpadają i nawet jak je złapę i tak przycisnę palcami, to ten chleb trochę się tak rwie. W Stanach ten chleb jest taki bardziej miękki, albo może taki gumowy. Moja mama zawsze krytykowała Amerykanów i mówiła coś takiego jak: to nie jest kurwa chleb, oni jakąś gąbkę jedzą. I czasami taka gąbka jest dobra, szczególnie jak jesz hot dogi albo hamburgery. W Polsce jest bardzo trudno, żeby znaleźć w sklepie dobry chleb, dobre bułki do hot dogu. I powiem wam tak, jak będziecie w Stanach i chcecie kupić dobry chleb, powiedzmy dobry amerykański chleb, to nie kupujcie biały chleb. Kupujcie albo potato bread, albo potato rolls, albo potato buns, bo buns to są takie bułki do burgerów i rolls są takie podłużne, tak jak do hot dogów, albo do kiełbasy. Albo jakbyś chciał zrobić taki submarine sandwich, tak jak w Subway, bo te kanapki się nazywają subs i dlatego ta restauracja się nazywa Subway. To wtedy to są rolls. Mój ulubiony chleb to jest potato bread. I można kupić taki potato bread, który jest taki, powiedzmy, chleb tostowy, tylko że ten potato bread jest taki trochę żółty. I nie mam pojęcia, Czemu jest potato bread? Prawdopodobnie używają coś z ziemniaków. Nie wiem co i jak oni to robią, ale to jest bardzo dobre. Jak chcesz jeść burgera albo hot doga, to musisz kupić potato bread albo potato buns. I ten chleb jest bardziej słodki. On jest trochę jak brioche albo brioche. Chyba w Polsce to macie, nie? On jest podobny do tego. I widziałem bardzo dużo TikToków albo filmików w necie o tym, że w Stanach <laughs> wszystko ma dużo cukru, że nawet chleb ma w nim cukier. I tak, to jest prawda. Tylko że prawdopodobnie to nawet nie jest cukier, to jest prawdopodobnie ten syrop kukurydziany, który chyba jest gorszy. Ale ogólnie amerykańskie jedzenie jest słodsze. Ale czasami taki chleb jest dobry, szczególnie z burgerami i z hot dogami. I czasami jak chcesz sobie zrobić jakąś kanapkę z mięsem, z serem, z majonezem i tak dalej, to kup potato bread albo potato rolls. I wtedy będziesz miał dobrego burgera i dobrego hot doga. A i a propos hot dogów, jak będziesz w Stanach, to kup w sklepie all beef hot dogs, bo tego nie znajdziesz w Polsce. W Stanach można kupić parówki, które są z wieprzowiny albo z kurczaka, ale Amerykanie wolą takie parówki, które są zrobione całkowicie z wołowiny. I one smakują inaczej. To polecam, żebyś kupił po prostu w sklepie paczkę hot dogów all beef i kup te potato rolls na hot dogi. I jak zrobisz sobie burgera w domu, w Stanach oczywiście, to możesz kupić też albo potato buns, albo też mi bardzo smakują takie onion rolls. Czy one się nazywają onion buns, nie jestem pewny, ale tutaj masz gdzieś zdjęcie. I one smakują jak cebula i na tej bułce są takie kawałki takiej podsmażonej cebuli. A to idealne dla Polaków. Też jest coś takiego jak Hawaiian bread albo Hawaiian rolls. I nie jestem pewny, czy to naprawdę jest hawajskie, ale to też jest bardzo słodkie. I to też mi smakuje. Często to się je na przykład z obiadem, że masz taką małą bułeczkę, jesz obiad i masz tą bułkę. Ale oni też robią teraz bułki dla hot dogów i dla hamburgerów, ale nadal wolę te potato albo ten onion. I żeby to podsumować, jak chcesz mieć dobry europejski chleb, tego nie znajdziesz w Stanach. Ale jak potrzebujesz jakiś miękki chleb, na przykład do kanapek, do hot dogów, do hamburgerów, to znajdziesz dobry chleb, tylko musisz wiedzieć, co kupić. Dodatkowo też jest taki chleb, który się nazywa biscuit. I biscuit to jest ogólnie pochodzi z południa. Bym powiedział, że to jest regionalne, ale to się stało dosyć popularne wszędzie w Stanach, ale szczególnie na południu. Wiem, że w Anglii biscuit to jest ciasteczko, w Stanach nie. W Stanach to jest taka Bułka, się nazywa biscuit. I te biscuits ogólnie też są bardzo dobre. Są takie flaky biscuits i bardziej takie crumbly biscuits. Ten flaky to znaczy, że on jest tak w warstwach. To znaczy, że możesz go łatwo otworzyć i jest tak dużo warstw w środku. I ten crumbly to jest taki bardziej taki, że się kruszy. I też jest coś takiego jak English muffins. I nie mam pojęcia, jak wytłumaczyć English muffins. Masz tutaj zdjęcie. Osobiście mi to za bardzo nie smakuje. I też oczywiście coś, co jest bardzo amerykańskie, jest cornbread. Cornbread jest bardzo dobre. Zależy oczywiście, kto to zrobił, ale to jest chleb, który jest robiony z kukurydzy, albo z mąki kukurydzianej, albo coś takiego. I przeważnie tam też jest dużo cukru i też miód. I to możesz zjeść z obiadem, albo może nawet jako deser, jak dodasz na przykład masło, albo miód, albo coś takiego. To jak chcesz mieć cukrzycę, to przyleć do Stanów. Też w Stanach bardzo popularne są bajgle, znaczy po angielsku bagels. I przez całe moje życie ja myślałem, że bagels były amerykańskie, bo każdy je bagels. Bagels to jest normalna część życia w Stanach, szczególnie na śniadanie. Moi rodzice się wychowali w Polsce, nigdy nie widzieli bagels. To dlatego ja byłem zdziwiony, że kilka lat temu się dowiedziałem, że bagels, że bajgle były wymyślone w Polsce przez polskich Żydów. I pamiętam, że powiedziałem tacie, że hej, wiesz, że bagels były wymyślone w Polsce? I on powiedział, a nie, my tego nie mieliśmy. Ale też ogólnie powiedział, że w Polsce w tamtych czasach to nic nie było. Że było trudno dostać zwykłe bułki. I przed wojną to one były wszędzie, to było bardzo popularne. I żebyś wiedział, bagels i obwarzanki to nie jest to samo. Nawet mam cały filmik o bagelach i o obwarzankach. One są podobne, ale to nie jest to samo. To przed wojną po prostu Żydzi wszędzie sprzedawali te bajgle, było popularne. To wtedy zacząłem się zastanawiać, co się stało po wojnie, że wcześniej wszędzie były bagels, wszędzie było bajgle w Polsce i potem Niemcy wkroczyli do Polski, zabili większość Żydów i reszta wyjechała z Polski i widocznie Polacy pomyśleli, okej, już nigdy w życiu nie będziemy jedli bagle, ale nie. Teraz widzę, że coraz częściej widzę bajgle w Polsce, ale może się mylę. Może mój ojciec też się myli. Daj znać w komentarzach, czy ty jadłeś bajgle, jak byłeś młodszy? Czy to było typowe, normalne w Polsce? I w Stanach tortille też są dosyć popularne. Ja byłem zaskoczony, że w Polsce mówicie tortilla. Może przez to, że jest tak dużo Meksykanów w Stanach, to każdy wie, że to jest tortilla. Albo raczej po hiszpańsku tortilla, a nie jakiś tam tortilla. To te tortille są dosyć popularne i są dwie różne tortillas. Jest ten meksykański, który jest mniejszy i zrobiony z kukurydzy. To jest meksykańskie tortilla. To jest to, co oni tam jedzą w Meksyku. Ale też jest taka kuchnia, która się nazywa Tex-Mex. I to jest jedzenie, które było wymyślone w Stanach przez Meksykanów, Albo może tak blisko granicy Ameryki i Meksyku. I tam są takie tortille, tak jak wy znacie w Polsce, które są pszenne i takie większe. To tortillas też są bardzo popularne w Stanach. Co jeszcze mogę tutaj powiedzieć? Ogólnie mi się wydaje, że Amerykanie nie jedzą tyle chleba jak Polacy. W Polsce mi się wydaje, że Polacy by umarli, jakby nie mieli chleba z masłem. W Stanach to ludzie nawet nie jedzą chleba z masłem. Jak jestem w Polsce i kupię dobry, świeży, chrupiący chleb, to mogę zjeść po prostu ileś tam kromek tego chleba tylko z masłem i ja się cieszę. W Stanach nikt tego nie robi. To jakbyś kiedykolwiek był w Stanach, to nie oczekuj, że ten chleb będzie dobry. Właściwie, jak będziesz w Stanach, to po prostu nie jedz chleba. Ale oczywiście możesz zjeść bajgle albo taki chleb do hot dogów albo do hamburgerów, tylko wtedy polecam, żebyś je podgrzał, żebyś włożył do piekarnika. Szczególnie bajgle. I jak chcesz kupić chleb, to idź do tej części tego dużego sklepu, gdzie pisze bakery i możesz tam wybrać jakiś chleb. On będzie lepszy niż ten chleb, który jest na półce. Ale jak chcesz wypróbować ten potato bread, albo potato rolls, potato buns, albo ten onion rolls, to wtedy musisz iść tam, gdzie są te półki i tam je znajdziesz. I tak jak mówiłem, musisz podgrzać te bejgle. Bajgle? Bo pamiętam, rozmawiałem z kimś z Polski i oni polecieli do Stanów i jedli te bajgle na zimno. To nie jest dobre. I wtedy oni powiedzieli, one były okropne. Tak, bo było zimne. A, i też polecam, żebyś wypróbował cornbread. Ale będzie trudniej, żeby znaleźć cornbread na północy. To raczej jest coś z południa. To jak w piekarni, w sklepie nie zobaczysz cornbread, to może na półce możesz znaleźć taką paczkę, gdzie możesz sam zrobić ten cornbread w piekarniku. I jak chcesz pojechać do jakiejś piekarni, to jest taki jeden sklep, znaczy nie, to jest raczej restauracja i piekarnia i ona się nazywa Panera. Panera Bread. To tam możesz kupić jakieś kanapki, może zupę, ale też oni pieką świeży chleb, którego możesz po prostu kupić i wziąć do domu i ten chleb jest ok. A, i tutaj mówię ok jako amerykański ok, że jest tak, nie jest najgorszy, ale też nie jest najlepszy. Na amerykański chleb ten chleb jest ok. Jest chyba lepszy niż ten w sklepach. I on też nie jest drogi. I jak nie możesz wytrzymać i musisz mieć europejski chleb, to zawsze możesz iść do jakiegoś sklepu, jakieś delikatesy albo jakąś piekarnię, która jest europejska. Tylko najpierw musisz ją znaleźć. To nie jest tak łatwo, żeby to znaleźć. Zależy, gdzie mieszkasz. Możesz po prostu sprawdzić w Google jakiś tam European Bakery albo Polish store, może Ukrainian albo Russian, coś w tym stylu. Może nawet niemiecki sklep. Musisz po prostu pomyśleć albo sobie przypomnieć, które kraje w Europie mogą mieć dobry chleb. To daj znać w komentarzach, czy byłeś w Stanach, czy byłeś w Kanadzie, czy jadłeś ich chleb i co myślisz o tym chlebie. Może mieszkasz w Stanach. Osobiście uważam, że chleb w Stanach jest gorszy, ale za bardzo nie narzekam, bo i tak staram się nie jeść dużo chleba. To jest mi po prostu łatwiej, żeby nie jeść dużo chleba w Stanach, bo on nie jest dobry. I to wszystko na dzisiaj. Zobaczymy się niedługo. Na razie. Cześć.